Dzień dobry, witam Państwa. Dziś chcę Was zaprosić na nasze spotkanie autorskie do Katowic 2 marca. Widzimy się w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Wejście od strony Spodka. Tam wielka konferencja z udziałem nie tylko naszym, ale spotkanie z wieloma innymi autorami, znakomitymi autorami. Jest ich sporo, bo około 80. Z 80 specjalistami w zakresie zdrowia będzie można się spotkać, porozmawiać. Do dyspozycji jest 29 sal, więc tak naprawdę każdy z zainteresowanych będzie mógł znaleźć coś dla siebie, bo będą i lekarze, naturopaci, specjaliści od dietetyki i tak dalej, autorzy książek, zielarze, więc warto o tej dacie pamiętać. 2 marca, Międzynarodowe Centrum Kongresowe. Jeżeli chodzi o nas, my jako autorzy wspólnie, ja z profesorem Frydrychowskim, będziemy się z Państwem spotykali po pierwsze na takim dużym wykładzie o godzinie 9:15 na sali balowej, na parterze spotykamy się z naszym wykładem. Będziemy mówili o chorobach sercowo-naczyniowych. A ja z kolei opowiem troszkę na temat witamin, szczególnie na temat witaminy D, czyli o naszym fundamencie zdrowia. Postaram się troszkę obalić mitów na ten temat. Powiemy o dawkach, powiemy o tym, jak ta rzetelna nauka ocenia i podchodzi do suplementowania witaminy D, a być może w ogóle nie należy jej suplementować. O tym będzie w trakcie naszego spotkania od godziny 9:15 do 11:15 my będziemy występowali. Później będą inni znakomici prelegenci. Po tym występie my się spotykamy już bezpośrednio, indywidualnie z naszymi czytelnikami. Będziemy mogli podpisywać nasze książki. Będziemy mogli troszeczkę porozmawiać indywidualnie na temat rozmaitych zagadnień. I jeszcze jedno, będziemy mieli dla Państwa specjalny bonus. To jest pieczątka, <laughs> która będzie mogła być przybita do każdego egzemplarza książki. Na pieczątce jest nasze hasło, które promujemy od dawna. Weź zdrowie we własne ręce. O co chodzi? Chodzi o to, że na każdej książce, jeżeli będziecie Państwo chcieli, pojawi się coś takiego. Pojawi się nasze hasło, pojawi się nasza pieczątka. To hasło jest bardzo istotne, bo mówi właściwie wszystko na temat podejścia do zdrowia. Weź zdrowie we własne ręce to oznacza, że to my jesteśmy odpowiedzialni za własne zdrowie.
Nie można iść do lekarza, iść do gabinetu i całkowicie zaufać temu lekarzowi, zakładając, że on na pewno będzie dbał o nasze zdrowie. Jeżeli będzie dbał, to bardzo dobrze. Są tacy lekarze, którzy naprawdę dbają o zdrowie pacjenta, są empatyczni, chętni do rozmowy, ale są też tacy, którzy nie do końca myślą o tym, żeby pomóc pacjentowi. W związku z tym pacjent musi się uzbroić w wiedzę, w znajomość pewnych podstawowych mechanizmów. My naszymi książkami dążymy do tego, żeby zaznajomić czytelnika, pacjenta z podstawowymi zagadnieniami, ale też wchodzimy głębiej w obszar badań naukowych, tych zweryfikowanych, rzetelnych badań naukowych. Właśnie między innymi po to, żeby po pierwsze mógł sobie pomóc, ale po drugie, żeby jeżeli będzie rozmawiał z lekarzem, żeby był dla niego partnerem i żeby dać mu szansę wziąć zdrowie we własne ręce. Posłuchać. Niech pacjent posłucha, co ma lekarz do powiedzenia, ale niech zawsze wszystko, co usłyszy, weryfikuje. I dopiero wtedy weźmie to zdrowie we własne ręce, bo za zdrowie własne odpowiada tylko sam pacjent. My o tym właśnie mówimy, stąd ta pieczątka. Przypominamy o tym, że musimy sami sobie radzić w bardzo trudnych czasach, czasach dezinformacji, czasach rozmaitych manipulacji, czasach nacisku biznesu, czy to farmaceutycznego, czy spożywczego, na to, żebyśmy raczej nie byli zdrowi. A w związku z tym po drugiej stronie jesteśmy my, są nasze książki i jest właśnie nasze hasło: weź zdrowie we własne ręce. Stąd ta pieczątka, ona się pojawi na każdym egzemplarzu książki, który do nas przyniesiecie i będziemy tę pieczątkę przystawiali z wielką satysfakcją, włączając tak naprawdę Państwa niejako do kręgu tych, którzy myślą niezależnie, którzy chcą naprawdę dbać o zdrowie swoje i swoich bliskich. Tak więc zapraszam 2 marca do Katowic, do Międzynarodowego Centrum Kongresowego na spotkanie z nami i z 80 innymi fantastycznymi specjalistami od zdrowia. Widzimy się już niebawem, a zatem do zobaczenia.